Pozornie niewinna gra, a jednak potrafi zniszczyć ludzkie życie i doprowadzić człowieka do szaleństwa. Za chwilę poznają Państwo historię Justyny O., której brat przegrał swoje życie, ponieważ utożsamił się z Mario. Tragedia Karola odcisnęła się tragicznym piętnem dla całej rodziny. Justyna bardzo przeżyła jego stratę. Odcięła się od społeczeństwa, zamknęła się w głuszy z dala od cywilizacji. Za wszelką cenę próbuje zrozumieć brata. Klucza do rozwiązania jego zagadki szuka w literaturze. Czyta jego ulubione książki, które po sobie pozostawił. Analizuje sposób postrzegania szaleństwa na przestrzeni wieków, a także szuka analogii w konkretnych momentach dziejowych. Aby lepiej wniknąć w psychikę brata, otacza się jego ulubionymi przedmiotami. Odżywia się tylko ukochanymi przez niego Pringlesami. Korzysta zaś tylko z telefonu Nokia S sześćdziesiąt sześć, bawiąc się w ulubioną zabawę Karola. Słuchała tylko ośmiobitowej muzyki rodem z Mario. Kupiła sobie Renault. Rozpala grill. Justyna zastajemy w nie najlepszej kondycji. Zaniedbana, nie stroni od alkoholu. Sprawia wrażenie obłąkanej.